Co dalej? Zobacz sam. Kim będziesz?
I dobrze by było, gdyby Haczek jednak tutaj maksymalnie zyskał. Oczywiście będzie kłopot, tutaj biegnie mistrz świata, on w tej chwili jest koło Polaka, będzie go naciskał. Myślę, że Piotr, który jest ambitny, pobiegnie do końca. Każde pół metra będzie istotne. Moncur i Haczek.
Mój talent odkryto w Zespole Szkół Mechaniczno-Elektrycznych w Żywcu.
Zobacz, nikt nie ma tego, co my mamy. Zespół Szkół Mechaniczno-Elektrycznych jest kompleksem szkolnym, gdzie realizuje się wszystkie zajęcia. To szkoła z tradycjami. Ma już 55 lat. Jeżeli mieszkasz daleko, oferujemy Ci pokój w naszym internacie. Jeżeli będziesz chciał, możesz skorzystać z obiadów smacznych, zdrowych i sytych.
A oto nasza biblioteka i czytelnia. W czytelni możesz przygotować się do lekcji, odrobić pracę domową, skorzystać z bogatego księgozbioru. A co najważniejsze, oferujemy Ci bezpłatny dostęp do internetu. Oto kierunki proponowane przez naszą szkołę. One muszą trafić w rynek pracy. Mechatronika to nowoczesna elektronika i automatyka. To nasz nowy kierunek. Mechatronika. To zrobili nasi uczniowie. Ty też będziesz mógł skonstruować takie urządzenie. Robotyka jest dniem dzisiejszym.
Jak widzicie, komputeryzacja i robotyka to dzień dzisiejszy naszego przemysłu.